W imieniu naszej seminaryjnej wspólnoty, księży przełożonych i kleryków witam Was bardzo serdecznie. Kochani, zgromadzeni razem z nami, łączący się przez Dobre Media, dziękujemy Wam za to zaangażowanie, za to, że dzisiaj kolejny dzień razem z nami chcecie się pomodlić, razem z nami chcecie towarzyszyć tym, którzy zastanawiają się nad drogą swojego życia, pewnie szczególnie tegorocznymi maturzystami. Serdecznie pozdrawiamy całą rodzinę przyjaciół Seminarium Koszalińskiego, wszystkich, którym ta sprawa powołań kapłańskich leży bardzo mocno na sercu, tych, którym to nasze Seminarium Koszalińskie nie jest obojętne, a jest bliskie. Dzisiaj, tak jak wczoraj rozmawialiśmy trochę i rozważaliśmy temat odwagi, a ta odwaga często ją kojarzymy z wewnętrznymi trudnościami i przeciwnościami, to dzisiaj chcemy modlić się za tych, którzy mają zewnętrzne trudności, tych, którzy z różnych stron zmagają się z jakimiś przeciwnościami. Może to być rodzina, może to być jakaś społeczność znajomych. Modlimy się za tych, którzy doświadczają takich trudności, może czasami po ludzku nie do pokonania. Modlimy się dla nich też o odwagę, ale może żeby to wszystko, co wokół nich ustało, żeby to, z czym się mierzą, żeby to jakoś odeszło. Żeby nie tylko mieli odwagę, ale też wsparcie w swoich najbliższych, w swoich środowiskach, żeby znalazły się takie osoby, na które mogą liczyć, takie osoby, które będą dla nich wsparciem w tym trudnym wyborze. Zwłaszcza kiedy sprawa dotyczy naprawdę życia, kiedy dotyczy życiowego powołania, kiedy jest to sprawa wielkiej wagi, bardzo potrzebne jest to wsparcie najbliższych, wsparcie znajomych. Modlimy się o takie wsparcie dla wszystkich, którzy to powołanie, szczególnie kapłańskie, rozeznają, myślą o tym powołaniu, myślą, żeby wstąpić szczególnie do naszego koszalińskiego seminarium. Modlimy się dzisiaj szczególnie za tych wszystkich, którzy doświadczają zewnętrznych trudności, żeby nie tylko te trudności ustąpiły, ale mieli też siłę. Znaleźli takie osoby, które będą dla nich wsparciem.
Dzisiaj niech wiedzą te osoby, jeśli takie też się z nami łączą, że mają wsparcie i w nas, i przełożonych, i klerykach, że mają wsparcie w tej rzeszy ludzi, która modli się, szczególnie w tych dniach, w tym tygodniu modlitw o powołania, intensywniej, ale i każdego dnia wspiera duchowo. Ogarnijmy te osoby z zewnętrznymi trudnościami, czy to w rodzinach, czy w środowiskach, w których żyją, w których się rozwijają, bo przecież powołanie kapłańskie wzrasta w rodzinie, wzrasta w społeczeństwie. Ogarnijmy ich dzisiaj dziesiątką różańca, zwracając się do Maryi, do wychowawczyni powołań kapłańskich, ale też tej, która jest umocnieniem dla wierzących, tej, która naprawdę może wyprosić wiele łask właśnie dla tych środowisk, dla tych rodzin, a szczególnie dla tych powołanych. Ogarnijmy ich teraz dziesiątką różańca.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Tajemnica pierwsza radosna, zwiastowanie Najświętszej Maryi Pannie. Maryja, będąc młodą dziewczyną, wiodła normalne życie. Miała swoje plany, marzenia. W tę spokojną rzeczywistość wkroczył niespodziewanie Bóg. Odtąd wszystko się zmieni. Jak to się stanie? Nie rozumiem do końca, pyta. Odczuwa swoisty niepokój, ale ufa, bo Bóg wie lepiej. On wzywa Maryję do bycia blisko Jego Syna. Wzywa też dziś młode osoby do kroczenia drogą powołania kapłańskiego i zakonnego. Módlmy się, aby ci, których Pan Bóg powołuje, odważnie odpowiedzieli Jemu tak, na wzór Maryi. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
Powstańmy teraz wszyscy i ci obecni w kaplicy i przed monitorami telewizorów, monitorami komputerów. Zwróćmy się w godzinie apelowej do Maryi, polecając tych młodych, powołanych, zwłaszcza w tym roku, do przyjścia do naszego seminarium. Oddajmy ich wszystkich pod jej opiekę.
Maria Regina Mundi, Maria Mater Ecclesiae, tibi assumus tui memores, Vigilamus, vigilamus, Maria Regina Mundi, Maria Mater Ecclesiae, tibi assumus, tui memores, vigilamus, vigilamus, Maria Regina Mundi, Maria Mater Ecclesiae, tibi assumus, tui memores, vigilamus, vigilamus.
Bardzo dziękujemy za dzisiejszą modlitwę wspólną. Zapraszamy codziennie, jeszcze do piątku włącznie, na wspólne łączenie się z nami, z naszą kaplicą seminaryjną. Twórzmy, kochani, kulturę powołaniową. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo na spokojną noc. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Do zobaczenia jutro.